Dalol, tak zwane piekło na ziemi. Panują tam ekstremalnie hardkorowe warunki. Zwykle jest tam ponad pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Jakby tego było mało, cały teren jest przepełniony źródłami wodnymi, które są tak zakwaszone, że to miejsce potrafi zabijać powietrzem. Amerykańscy naukowcy dowiedli, że jest to drugie najgorzej dostosowane do życia miejsce na Ziemi. Na pierwszym miejscu jest województwo zachodniopomorskie. Pewnie osoby, które to oglądają, podzieliły się w tym momencie na dwie grupy. Jedna grupa, która mówi, że <laughs> to województwo to jest totalne gówno. I na tych, co mówią:
Co za debil, gada jak menel, zachowuje się jak menel.
To ja, żeby rozwiać te wszystkie wątpliwości, po której stronie powinniśmy się postawić, przedstawię wam trzy powody, przez które województwo zachodniopomorskie nie nadaje się do życia. I przy okazji też chciałbym bardzo szybko podziękować tym osobom, które podesłały mi informacje na temat miast w zachodniopomorskim, bo w dalszej części odcinka będę tam opisywał miasta, więc bardzo im dziękuję za pomoc. Jeżeli chcesz, to zaobserwuj mnie na Instagramie, to może ty akurat będziesz mógł mi pomóc w kolejnym odcinku. Położenie na mapie. Prawdopodobnie większość Polski sobie myśli, że <laughs> o, ci to mają fajnie, nad morzem, blisko granicy, do Berlina kawałek. No właśnie, niestety to może się wydawać. Spójrzmy prawdzie w oczy. Praktycznie cały naród błaga tylko, żeby nie znaleźć się w naszym województwie. Jak pojedziecie do Warszawy, to bardzo często możecie usłyszeć żart, że <laughs> zachodniopomorskie? A nie, to mit jest, ja go nigdy nie widziałem, nikt go nigdy nie widział. To nie istnieje w takim razie. Bo dosłownie z każdego miejsca na mapie jest tutaj w chuj daleko. Nawet jeżeli jest blisko, to i tak się długo jedzie. Jakby tego było mało, na drodze stoi jeden bardzo duży problem.
Kurwa mać!
Poznań. Jeżeli jedziesz do województwa zachodniopomorskiego, to musisz. Obojętnie co chcesz zrobić, musisz <laughs> przejechać przez Poznań. I za przeproszeniem, na chuj jechać do jakiegoś Szczecina czy Koszalina, jeżeli po drodze masz Poznań. Możesz się tam walić tymi pociągami, tam jakimiś regionalnymi, przejeżdżać przez każdą wsią dupę. Nie opłaca się, bo szybciej jest przez Poznań. Co, co to jest za logika? I jakby jeszcze tego było mało, to z Poznania do Szczecina są cztery godziny. Niektóre osoby mogą nie wiedzieć, co jest aż tak absurdalnego w tej sytuacji, dlatego wykonamy szybkie zadanie matematyczne. Z Krakowa do Gdańska. Cała Polska. Po prostu w górę i w dół. Jedzie się pięć godzin. Weźmy linijkę i sprawdźmy na mapie, ile to kurwa jest. No zdecydowanie między Poznaniem a Szczecinem jest krótszy kawałek.
No ale dobra, pomijając już sam dojazd, w końcu jesteśmy nad morzem. Ale nad tym gorszym morzem. Przyznam, że zajebiste są takie miasteczka jak Świnoujście, czy tam Międzyzdroje, Kołobrzeg, ale no nie umywa się to do Trójmiasta na przykład, albo Helu. I przez to zachodniopomorskie sobie tak gnije i czeka na powolną śmierć, aż w końcu wszyscy o nim zapomną, bo nikomu się tutaj nie opłaca jechać. No ale dobra, zapomniałbym o legendarnym już Berlinie, który jest dosłownie obok nas. My jesteśmy na siema z Berlińczykami. No niby tak, to prawda.
Ale.
Nie zmienia to faktu, że z Poznania jest trzydzieści minut dłużej. Czyli chuja nie dłużej tak naprawdę. <laughs> Poznań to powinien być wróg numer jeden województwa zachodniopomorskiego, zapamiętajcie to.
Kurwa.
Kolejnym problemem naszego pięknego województwa jest pogoda. Bo nie oszukujmy się, fajnie jest żyć nad morzem, ale nie nad polskim morzem. Sezon na plażowanie to są trzy cztery miesiące. Czyli ile zostało? osiem miesięcy, w których nic się nie dzieje, bo pizga. Wszystko umiera. Każde miasteczko nadmorskie, każde niemiasteczko nadmorskie siedzi i czeka na tak trzy miesiące i nic się nie dzieje w tym województwie. I jakby tego było mało, cały czas kurwa pada. Nie wiem, czy my jesteśmy nad jakimś prądem atlantycko-deszczowo napierdalającym, ale naprawdę, o co tutaj chodzi? Tutaj pada trzy razy więcej niż w innych województwach. Jak wstajesz rano, patrzysz za okno, widzisz, że pada deszcz, jest szaro, także już nie pamiętasz, jak wygląda kolorowy świat. To znaczy, że mieszkasz w zachodniopomorskim. No ale dobra, jakimś cudem ci się udało, trafiłeś tutaj, jest dobra pogoda, słońce, akurat trafiłeś w sezon. No to teraz pytanie, do jakiego miasta się udać? Nie będę mówił o każdym, bo ten filmik by trwał milion lat, dlatego przyjrzę się miastom, które mają powyżej czterdziestu tysięcy ludzi. Przepraszam całą resztę za pominięcie. A no i jeżeli masz jakieś uwagi do tego, co mówię, że się nie zgadzasz albo coś ci się nie podoba, to napisz po prostu w komentarzu. Chętnie poczytam. Świnoujście. Nim cokolwiek powiem na ten temat, ktoś mi wytłumaczy, o co chodzi z tą nazwą. Jak to możliwe jest, że to się tak nazywa? Świnoujście. Ś... Ue. E? Ujście dla świń.
I'm Peppa Pig.
Bagno.
To znaczy, że my Polacy jako świnie uchodzimy do Niemiec, czy Niemcy są świniami i właśnie przez Świnoujście wychodzą do nas?
This is my little brother George.
Miał kurde.
I wyobraźcie sobie, że mieszkacie na drugim końcu Polski, robicie tego tripa do zachodniopomorskiego, patrzycie, do którego miasta pojechać i nie ma chuja, że wybierzesz co, coś, co się nazywa Świnoujście. Przecież mi się żygać chce, jak to słyszę. Ale przejdźmy już do samego miasta. Cała uwaga skupia się tylko i wyłącznie praktycznie na jednym pasażu, tym nadmorskim. I wszystko, co się dzieje, to się dzieje praktycznie tam. Każdy człowiek tam idzie, wszystko tam się dzieje. Dlatego reszta miasta jest praktycznie wymarła. Ostatnio wykupywali tam jakieś bomby z ziemi. Co tam się dzieje, ja się pytam.
Szansa na spotkanie Polaka jest tam tak samo dużo jak na spotkanie Niemca. Stoisz sobie w kolejce w Żabce, tak sobie patrzysz, ktoś tam ma ładną torebkę, się pytasz, o, skąd pan, pani taką torebkę? A ona, szajse! I dlatego przynajmniej ja jak tam jestem, po prostu boję się do kogokolwiek zagadać i cokolwiek tam robić, bo wszędzie chodzą te schildkröten. Ale to trzeba przyznać, że bardzo mocnym aspektem Świnoujścia jest to, że tam się pije. I nie ma to może jakiejś takiej renomy pitnej, bo jest to bardziej taki kurort dla osób starych, ale praktycznie każdą osobę, którą znam ze Świnoujścia, pije jakby jutra nie było. I to się szanuje. Jakbym pochodził z miejsca, które ma świnię w nazwie, to prawdopodobnie też bym tak pił, no ale pozdrawiam was.
And this is Daddy Pig.
Ziobro, kurwa! Koszalin. Drugie największe miasto w Zachodniopomorskim. Jest bardzo ładne, rozwija się, ma dużo parków, przyrody, natury. No, wydaje się, że jest idealne do życia. Ale nie! Kompletnie nie! Jest dosłownie przeciwieństwem nadawania się do życia. <laughs> Nic. A dosłownie nic się tutaj nie dzieje. Największą rozrywką od lat i jedyny sposób, w jaki oni zasłynęli, to jest klaun z Koszalina. Najbardziej popularna atrakcja w tym mieście.
Klaunie, który pojawia się dość często w okolicach Koszalina.
Jest to kraina starych ludzi. W wolnym czasie jedyne, co możesz sobie tam zrobić, to pójść do galerii handlowej. <laughs> Ho, ho, rozrywka! Jednym z największych plusów Koszalina i takich mocnych plusów jest to, że jest obok Mielna, <laughs> które praktycznie jest jedynym celem turystycznym osób, które przyjeżdżają do Koszalina. Po prostu, żeby się tutaj zatrzymać i podczas nocy przejechać sobie do Mielna na melanż.
Znaczy atrakcje, no my tak naprawdę zwiedzamy tutaj wszystko dookoła w Mielnie, a byliśmy dzisiaj w Koszalinie w parku wodnym.
I jeszcze do tego, nie jest to miasto stricte nad morzem. Jest bardzo blisko, ale nie na tyle, żeby się przejść na piechotę spacerkiem, tylko musisz sobie wsiąść w jakiegoś busa czy coś takiego. A w sezonie te busy są nie do przyjęcia. Po prostu tryliony ludzi pchają się, napierdalają się w tych busach, z parawanami biją się. Nie da się tam dojechać, jeszcze pizga słońce. Super, zajebiście Koszalin to zrobiłeś. Nie mogłeś się troszeczkę przesunąć do tej wody. Tak trudno było. Ale jak już wspomniałem o Mielnie, to szkoda jest pominąć ten temat, bo to jest duma zachodniopomorskiego. Polskie Las Vegas.
Czy Mielno niszczy?
Mnie jeszcze nie zniszczyło.
No nie wiem, tak wyszło. Znajomi polecali Mielno, więc przyjechaliśmy do Mielna.
No, słynie najbardziej z imprez. Polskie Las Vegas i chcemy... chcemy...
Wokół, wokół Mielna jest tyle legend, że musieliśmy to sprawdzić.
Tutaj najlepsze imprezy, najlepsze zabawy, najlepsze ryby, w ogóle najlepsze plaże, wszystko jest naj, naj, ludzie są świetni. Imprezy, balety, No, chłopaki, bajka, fresh i plaża.
chłopaki.
Melanże tam to, to jest coś pięknego, cała Polska jeździ do Mielna. Śmieszne kluby, na przykład jest Mielno Arena. Nazwa się nie wzięła znikąd. Byłem tam raz. Od razu dostaliśmy wpierdol. Arena w końcu. Trzeba walczyć. Ale nie zepsuło to mojej opinii o tym mieście, bo to w końcu Mielno. Rybkę sobie możesz zjeść, szota wypić, pójść na urodziny Tedego. Zajebista sprawa.
My tu przyjechaliśmy w podróż poślubną. Jesteśmy właśnie po ślubie.
Bawimy się super. Mielno, jestem pierwszy raz i na pewno przyjadę drugi.
Kołobrzeg. I tutaj was zaskoczę. Tylko nie mówcie tego nikomu. Jest Kołobrzegu. Ale to był zły żart. Przepraszam was za to, już nie będę. Kolejne miasto emerytów. Jedyną atrakcją tak naprawdę jest morze. Niby ładne miasto, niby zadbane, ale co z tego, jeżeli nic tam się nie dzieje? Na mieście prędzej spotkasz żula niż jakiegoś nowego, młodego człowieka, którego jeszcze kiedyś nie poznałeś, bo każdy tam się zna. Dosłownie. No, no fajnie, możesz sobie przyjechać, odpocząć od zgiełku miasta, ale no niestety, to nie zachęci młodych ludzi do przyjazdu tam. Jednym z takich głównych spotów Kołobrzegu są schodki. Niestety nie w te w Warszawie, tylko schodki przy molo, ale tam akurat można pójść, napić się piwa. To jest taki fajny spot. No ale dobra, cały czas mówię o tych miastach, które są nad morzem. Może teraz przejdźmy w teren. Zobaczmy, co tam się dzieje w tej dziczy. Szczecin, największe miasto w Zachodniopomorskim i no tutaj za wiele nie muszę mówić, bo mój kanał praktycznie jest kompendium wiedzy na temat tego miasta. Więc jeżeli nie oglądaliście filmików o Szczecinie, to zapraszam, wejdźcie sobie na nie. No tak w skrócie mogę powiedzieć, że fajne jest to miasto, ja je kocham, bardzo mi się dobrze tutaj żyje. Też się tutaj nie dzieje jakoś bardzo dużo, ale jednak wieczorem możesz sobie pójść na bulwary czy na deptak i będzie ciekawie. I tak jak kiedyś mam wrażenie, że to miasto było dość mocno martwe, to aktualnie bardzo szybko się rozwija. Naprawdę idzie w dobrą stronę, ale największym minusem aktualnie Szczecina jest podejście ludzi, że każdy narzeka, że mieszkam w Szczecinie i mieszkam w nim i nie lubię, ja się wyprowadzę, tylko skończę szkołę. I to jest największy problem Szczecina tak naprawdę. Mam nadzieję, że będzie szło to w dobrą stronę. Ale przejdźmy do upośledzonego brata Szczecina, czyli Szczecinka. Nie chuja nie wiadomo, czemu się tak nazywa, bo nawet nie jest blisko jakoś. Jest na drugim końcu województwa. Po prostu nie mieli pomysłu na nazwę, więc dali Szczecinek. I teraz was zaskoczę. Co jest największą atrakcją Szczecinka? Oczywiście, że woda. Tylko tym razem nie morze, tylko jezioro. Praktycznie wszystko opiera się wokół jednego jeziora. <laughs> Co jest, w ogóle to jest pojebana akcja, bo jest tam trzeci najdłuższy tor do nart wodnych w Europie. <laughs> Co to ma w ogóle znaczyć? Kto pomyślał, żeby zainwestować w Szczecinku w tor do nart wodnych? Trzeci najdłuższy w Europie. <laughs> Co to jest za chora akcja? Ale nie, no tutaj zaplusowałeś, Szczecinku, ty. Ty Szczecinku. Kolejną i jedyną atrakcją tego miasta to jest to, że to spawner żuli i patologii. Jeżeli masz przy sobie coś tęczowego, albo może na przykład wolisz lewą stronę, to możesz się pożegnać tam z życiem. Od razu w rów cię wrzucą.
Jeżeli kiedyś państwo polskie w końcu wysłucha moich prośb i zorganizuje Igrzyska Śmierci dla Meneli, to uważam, że Szczecinek będzie idealnym miejscem, żeby urządzić tam takie igrzyska. Żule by jeździli na tych nartach wodnych, strzelali z łuku do siebie. Nie, no, to jest naprawdę dobra miejscówka, wam powiem. I teraz znowu cofnijmy się do Szczecina, a bardziej do Guza Szczecina, czyli Stargard. Kiedyś znany jako Stargard Szczeciński, ale się nas wyrzekli. Oni już nie są w Szczecinie. Jeżeli Prawobrzeże to jest Szczecin, to, to ja nie rozumiem, czemu Stargard jeszcze nie mogli sobie podpisać tak pod Szczecin. I jeden chuj by był tak naprawdę. Nawet Stargard próbuje być Szczecinem i buduje milion rond. Na każdym skrzyżowaniu praktycznie. Rondo, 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 rondo. I oni budują je dopiero. Serio, zgapiają to od nas. Czemu się wyrzekliście tego Szczeciński? I Stargard ma jedną bardzo specyficzną cechę. Jest to miasto, które opiera się na piciu piwska, melanżach i w pierdolu. Obojętnie gdzie pójdziesz, po co, z kim, czy jesteś po lewej, czy po prawej, czy coś tam, po prostu dostaniesz tam w mordę. Możliwe, że jest to spowodowane tym, że ma na tyle zajebiście dużo fajnych spotów do picia, że każdy tam chodzi cały czas najebany po prostu. Bo naprawdę główną atrakcją tego miasta jest to, że jesteś pijany. Czy to źle? Ja nie uważam. Dla mnie to jest naprawdę duży pozytyw. Tam nawet K F C jest jakieś pijane. <laughs> Pojedź i spróbuj, dowiesz się, o czym mówię. <laughs> Aaaa! I grzechem by było nie wspomnieć o Wolinie. Może nie ma tam czterystu tysięcy mieszkańców, no ale mają walki wikingów. Czy widzieliście kiedyś coś bardziej epickiego? Przecież to jest kurwa rozrywka. Czemu jakiś Wolin może sobie zorganizować walki wikingów, a reszta miast nie? Naprawdę uważam, że to jest jedno z najfajniejszych miejsc i w ogóle najlepszych atrakcji w tym województwie, od razu obok Mielna. Jeżeli ktoś tutaj jest z Wolina, to pozdrawiam, cieszę się, że jesteś. No ale dobra, do czego dążę w tej całej ocenie miast? Chciałbym zwrócić uwagę na to, że praktycznie każde miasto w Zachodniopomorskim jedyne co proponuje to morze albo jakiś zbiornik wodny. I to zdecydowanie nie jest wystarczająco. To nigdy nie zachęci młodych ludzi do przyjechania tam, a jeszcze jakby tego było mało, no nie mamy za dobrych uczelni w Zachodniopomorskim, dlatego no nikt tutaj nie będzie przyjeżdżał. No i przez to nie będzie się jakoś niesamowicie żyło w tym województwie i każdy będzie chciał z niego wyjeżdżać. I szczególnie nie można całej turystyki i w ogóle życia miasta opierać na wodzie, bo taki okres trwa tylko przez trzy albo cztery miesiące w roku. A jednak jest jeszcze te osiem. I tak tylko na koniec chciałbym zwrócić uwagę, że broń Boże, nie chciałbym się wyprowadzać z tego województwa, bo naprawdę dobrze mi się tutaj żyje i tak jak mówiłem, kocham Szczecin, kocham te Międzyzdroje, to Mielno, kurwa, te wszystkie mieściny. Mam nadzieję, że nikogo nie urażę tym filmem i każda osoba, która lubi swoje miasto i dobrze mu się w nim żyje, to jakby to są tylko żarty. I trzeba przyznać, że Zachodniopomorski jest trochę upośledzonym tworem, ale jednak to wszystko to jest satyra. To to już wszystko. Napisz w komentarzu, czy się ze mną zgadzasz, czy nie, co sam o tym myślisz. I dziękuję, do widzenia, cześć, siema, elo.
Słyszę skrzek. Słyszę skrzeki z rzeki, słyszę skrzek.
Słyszę skrzeki z rzeki, słyszę skrzek. Słyszę skrzeki z rzeki, słyszę skrzek.
I straciłem połowę subskrybentów. Ha.